Już za chwilę w H B O Paweł Dłużewski, Cezary Pazura, Ewa Ziętek i Grzegorz Poloczek w H B O na stojaka. Jeszcze tylko pięć dni super promocji H B O. Zamów H B O teraz, skorzystaj z promocji, a dodatkowo otrzymasz kadry z filmu Quo Vadis. Zadzwoń i dowiedz się więcej. Telefon zero osiemset jeden trzysta trzydzieści trzy trzysta trzydzieści trzy. Telefon dla abonentów U P C i W Z T V zero trzydzieści dwa dwa tysiące siedem dwieście czterdzieści dwa. H B O, twoje domowe kino. Na przełomie tysiącleci powstała największa polska produkcja filmowa. Quo Vadis Jerzego Kawalerowicza. trzydziestego sierpnia tego roku w Watykanie miała miejsce światowa premiera tego filmu. Dla upamiętnienia tej chwili pocięliśmy tę premierową kopię na kadry i teraz dzięki H B O, koproducentowi tego filmu, i ty możesz stać się częścią tego historycznego wydarzenia i otrzymać pamiątkowy kadr z filmu Quo Vadis. Zadzwoń, podaj hasło promocji Rzym i zamów H B O już teraz. Jeśli już jesteś abonentem H B O i chcesz otrzymać kadr z Quo Vadis, wyślij kopię ostatniego rachunku wraz z adresem do korespondencji na numer faksu zero dwadzieścia dwa pięćset dziewiętnaście siedemdziesiąt siedem siedemdziesiąt. Promocja ograniczona do pierwszych dziesięciu tysięcy zgłoszeń. Jeszcze się wahasz? Nie czekaj! Już wkrótce w H B O. Joanna Dark, Stuart Malutki, Prymas, Podziemny Krąg, Przerwana lekcja muzyki, Utalentowany pan Ripley, Regulamin zabijania i produkowany przez Stevena Spielberga serial wszechczasów Kompania Braci. H B O to największe hollywoodzkie filmy. dwadzieścia cztery godziny na dobę, codziennie premiera. Skorzystaj z promocji. Zadzwoń i zamów H B O teraz. Telefon zero osiemset jeden trzysta trzydzieści trzy trzysta trzydzieści trzy. Telefon dla abonentów U P C i W Z T V zero trzydzieści dwa dwa tysiące siedem dwieście czterdzieści dwa. H B O, twoje domowe kino.